Hej, hej, witam was serdecznie, witam was Staniu. Pewnie się zastanawiacie, gdzie są odcinki z SafePacka i dlaczego do diabła w tytule tego filmu piszę zakończenie. Już wam wszystko wyjaśnię. Chodzi tylko o to, że zamykam oficjalnie sezon SafePacka. Wiąże się to z, przede wszystkim z pierwszego i najważniejszego powodu. SaveMod zamknął tą paczkę i wgrał tam zupełnie inną. Na chwilę obecną nie ma możliwości kontynuacji tej pac-, paczki, więc stwierdziłem, że pora jednak zamknąć ten sezon. Co miałem nagrać, to nagrałem. Co miałem stworzyć, to dzięki wam stworzyłem. Zresztą sami zobaczycie za chwilę, ile tego udało nam się stworzyć. Od takiej małej łupianki, którą widzicie za, za mną, do taki mały domek w jakichś dzikich ostępach, gdzie tylko zima, bo aż para z ust się unosiła mojej postaci, aż do po prostu potężnej wioski. I to wszystko tak naprawdę dzięki wam. Dzięki wam to wszystko powstało. Ogromne podziękowania dla W B, dla Z Q i dla wszystkich, którzy mi towarzyszyli. W B bezpośrednio towarzyszył mi na serwerze, więc o tyle łatwiej mi było, że miałem tego pracownika wolnego etatu. Jak to ja lubię mieć jakąś tam pomoc. Natomiast Z Q jako moderator główny na czacie głów-, głównie się z tym, y, momencie spisywał bardzo dobrze, pomagał mi także z różnymi pomysłami. Oczywiście nie omieszkam wspomnieć o, także o innych osobach na Discordzie i na Facebooku, które mi pisały tutaj, co mogę zbudować, jak mogę zbudować, jak mogę przerobić, co fajnie byłoby, żebym zrobił, od czego lepiej nie robić. Za, wam wszystkim za to ogromnie dziękuję. Naprawdę wasza pomoc, wasze wsparcie, wasze zaangażowanie pozwoliło mi ten sezon wbić na czterdzieści dwa odcinków. No dobra, czterdzieści jeden, umówmy się, bo czterdziesty drugi to jest ten. W każdym razie dzięki wam ten sezon bardzo, bardzo fajnie się przyjął, bardzo mi się dobrze na nim grało. Ta paczka była dla mnie bardzo dobra, doświadczenie dzięki temu, dzięki tej naszej encyklopedii, którą W B miał w głowie, też moje doświadczenie w na modach ogromnie wzrosło. Natomiast to jest koniec, to jest koniec SafePacka. Na chwilę bynajmniej tą, którą wiem, że ten, ten save, ten serwer nie jest aktywny. Natomiast co dalej? Co mógłbym pokazywać jako kolejne? Bo wiadomo, Minecraft jeden czternaście fajny, ale to jest bez modów. A ja lubię mody. Oczywiście tutaj SaveMod nie pozostawił mnie z niczym, bo już mnie zaprosił na kolejny, y, serwer. Już ten serwer wiem, że aktywny, już tam rozgrywają, y, już są gracze, już tam tworzą. Natomiast ja tam wbiję lada dzień, sądzę, że już niedługo zacznę nagrywać z tego odcinki. Tak, już tylko odcinki będą, na razie live'ów nie przewiduję. I cóż, i będziemy tworzyć, będziemy, tam jest głównie paczka z tego co wiem survival, więc na pewno będziemy skupiać się na przetrwaniu. Jest Between Lands i jest moja ulubiona, Paczka Main Layers, czyli budowanie, współpraca z osadnikami różnych nacji, różnych narodowości, więc bardzo, bardzo fajna paczka. Grałem w nią na jeden siedem dziesięć i serdecznie polecam. Na pewno będzie mi się tam bardzo dobrze grało, będzie mi się bardzo dobrze tam yy, tworzyło i liczę na to, że także i tam pomożecie mi się rozwijać. Liczę, że na wasze wsparcie, na waszą aktywność, że poradzicie mi, co ewentualnie według was byłoby najlepszą drogą w dalszym, gdy będę miał te wątpliwości, gdy nie będę wiedział, co mam tworzyć. Liczę na was ogromnie. A tymczasem zapraszam was już do tutaj ostatnich chwil tego filmu, które pokażę, co udało nam się jeszcze osiągnąć. Zresztą widzicie tutaj po, poniekąd po, po, coś tam leci w tle, więc widzicie, jak ta wioska się rozwijała. Jeżeli natomiast chcecie dowiedzieć się, jak faktycznie się rozwijało, to zapraszam was do całego sezonu. Dla tych, którzy nie byli uczestnikami, zapraszam was, bo powiem wam, przygoda była przednia. Więc do zobaczenia na kolejnym Minecrafcie na modach. Trzymajcie się, cześć!